Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu i dzisiaj mam dla Was do pokazania unboxing edycji kolekcjonerskiej gry Heart of the Swarm StarCraft 2, czyli dodatek do wersji podstawowej. Niedawno odpakowałem dla Was unboxing edycji kolekcjonerskiej podstawki. Dzisiaj przed Wami dodatek Heart of the Swarm o identycznej stylistyce, jeżeli chodzi o pudełko, różnica jest kolorystyczna, tutaj dali jeszcze trochę takich uszkodzeń. Fajnie się to prezentuje, ponieważ obok postawione te dwie edycje są dokładnie takich samych wymiarów, stylistyki praktycznie. Z tyłu mamy jeszcze taką kartkę pokazującą spis całej edycji kolekcjonerskiej. Tą kartkę można sobie bezpośrednio oderwać. No i pudełko odpakowuje się, otwiera się dokładnie w ten sam sposób co podstawka. No i zaraz zobaczycie, jak różnica w latach, a jak wyglądają dalej kolekcjonerki Blizzarda. No i zaczynamy. Za kulisami, czyli DVD, pudełko DVD, oczywiście wszelkie dodatki, behind the scenes na DVD oraz, uwaga, behind the scenes na Blu-ray. To jest nowość, którą wprowadził Blizzard. Znaczy nowość jak nowość, no wiadomo, ale była to jedna z pierwszych edycji kolekcjonerskich, w której Blizzard zastosował właśnie Blu-raya i jest to naprawdę świetna sprawa. Kolejna rzecz. Jest to soundtrack. Dobra, tam zastosowali fajne pudełko DVD, duże, nie tak jak w przypadku podstawki, gdzie było ono bardzo cienkie, to można sobie bezpośrednio postawić. Tutaj natomiast co mnie zawiodło, to to, że w dwójce znowu soundtrack został wykonany właśnie w takim papierowym pudełku zamiast normalnie w plastikowym. Szkoda, bo fajnie by to wyglądało koło siebie te dwa soundtracki z właśnie dodatku i podstawki. Mamy płytę z grą. Tutaj mamy jeszcze ulotkę dotyczącą ścieżki dźwiękowej, która teoretycznie w takim właśnie plastikowym boksie powinna się znajdować no, na samym przodzie. Mamy kilka informacji, no oraz spis tego, co znajdziemy na tej ścieżce dźwiękowej wszystkich utworów. Kolejna sprawa to jest DVD z grą. Tak jak w przypadku tamtej części, cienkie, bardzo cienkie opakowanie. Co mamy tutaj? Już Wam pokazuję. Mamy DVD z grą oraz mamy masę dodatków. No właśnie, tam są. Mamy instrukcję szybkiego startu, wytłumaczone dokładnie instalacja gry, bardzo cienka sprawa. I mamy kilka wersji próbnych. Mamy wersję próbną na Diablo 3, mamy wersję próbną na podstawkę Wings of Liberty StarCrafta, no i mamy wersję próbną na World of Warcraft.
No to już jest taki standard, jeżeli chodzi o te wersje próbne. W przypadku Blizzarda oni dodają je w te wszystkie dodatki. Oni chcą po prostu graczy sprowadzić do tego, aby gracze grali we wszystkie ich gry i wtedy to jest najbardziej opłacalne kupowanie tych edycji kolekcjonerskich. Następna sprawa to jest podkładka pod mysz StarCraft 2 Heart of the Swarm. Zastosowali dokładnie taki sam materiał jak w przypadku edycji kolekcjonerskich World of Warcraft, kiedy to w każdej edycji mamy podkładkę pod mysz. No ale nie są to jakieś rewelacyjne podkładki. No. Ja osobiście nie gustuję w takich. Aczkolwiek sama okładka wygląda całkiem ciekawie. No i ostatnia sprawa to jest artbook, który znowu stoi na naprawdę wysokim poziomie. Nie mamy tym razem takiej folii, za to no, wygląda on przepięknie. Te błyski tego artbooka. Super, po raz kolejny zwaliłem tą kamerę. Po prostu mam tutaj za mało miejsca, to jest rzecz, z którą muszę coś zrobić. No i pokażę Wam jak zwykle tylko kilka stron, aby nie zaspoilerować Wam całej przyjemności z artbooka. Tylko pojedyncze strony. No tutaj nie ma akurat nic do czytania. Aczkolwiek grafiki są naprawdę super. No i tak niektóre. Widzicie.